Cześć, tu Miłek, witam was w kolejnym odcinku, a w zasadzie to no, w kolejnym odcinku z magii, z gry Ludo Club. Tak jest, Ludo Club powraca. Będzie bardzo dużo odcinków z Ludo Clubu, ponieważ mają dużo wyświetleń. No to co, ja już od razu gram. Zagramy sobie w to, oczywiście na dwie osoby. No, najmniejszą stawkę. No, dzisiaj kas nie chcę wydawać. Od razu się śmiejemy. Pa, którym pojedzie chłop? A się w ogóle to pozmieniało. Trochę, no bo ja nie grałem w to bardzo dużo. Mógłbym to bardziej no, trochę lepiej wykorzystać, ale nie, bo on teraz zostanie uwięziony. Tylko że ja mam 5, a... No dobra, pojadę sobie tak, ja mam fajny plan właśnie. Mogę sobie to, mogę raczej przegrać, bo... No bo dawno nie grałem w to. A ty nie myślisz, że ty masz tutaj do zbicia pionka? No zresztą ci powoli kończysz ruchy. No nie, teraz to coś miał. Takiego, dobra, ma 5. To może będzie tym. No to sobie nawet nie, no dobra, ja nie jestem taki i ja nie przedłużam oficjalnie w tej grze, ja nie przedłużam. Na razie sobie tym nie ucieknę, chociaż może mnie teraz bić. Dobra. Co ja zrobiłem? Dobra, jestem 2. Teraz może mieć 1, teraz może mnie zbić. Dobra. Jestem teraz też w więzieniu. No i co? O, jestem już za tobą gonię. Tamten przecież jedzie tym. Ba pojedzie tamtym? Mhm. Proszę, masz. Może ci... Tyle? Weź trochę pomyśl.
W sumie to ma bezpieczne pole, ale dobra. Tak specjalnie zajechałem. No okej, będziemy następnym tam. I teraz sobie pojedziemy tym. Ryzykować nie ryzykuję. Teraz tak. Nie trzy. Jeden. Nie będzie. Mam dwa. No on ma sześć. No dobra, zbije mnie. Nagrywa się? Chyba tak. Mam nadzieję. Ja zbytnie wcale czasu, żeby jeszcze raz robić, ale dobra. Naucz się myśleć, wow. Proszę, wyślę ci, nie wiem. Kaweczkę. Przegra chyba. Chociaż teraz, zależy też wszystko od niego rzutu. On próbuje być. Sześć, w lewej w ogóle miał coś innego. Ty, on jedzie tam. Tyle pojedę tym. Dobra, przegram. Chyba że jeszcze ja będę jechać, ale wątpię. Remis. No wiedziałem, że raczej nie wygram, bo... Wiesz, jak ja wygrałem, uwaga. No i ja wygrałem, nice. Ja wygrałem, a tak to można żyć. No dobra, reklama, to dziękuję za odcinek. Cześć.